Leci. Dobra. No więc, jak mówię, to jest jedna z linii obrony możliwa. Dekret Raczkiewicza. Inna taka obrona to jest tytuł książki. Tak jak mówiłem, korporacja dla zarządzania z korporacjami przez siebie powoływanymi i zakładanymi na zasadzie franczyzy, czyli takiego know-how, takiej, rozumiecie, pojęcie niepolskie, ale ogólnie stosowane, więc rozumiecie. Franczyza, czyli takie jak McDonald's. Każdy może sobie z was McDonalda założyć, oni dają szyld, mówią, jak to się robi, za 1% obrotu to jest franczyza. Na tej zasadzie Watykan jest franczyzą innych korporacji, między innymi tej trójkorony, tych miast terytorialnych państw, Waszyngton DC czy tam City of London. Każde z tych innych ma swoje jakieś tam zadania. Waszyngton odpowiada za terror i wojny, City of London za finanse całego świata, tej trójkorony. To wszystko się rozpadło właśnie. To już nie obowiązuje. Od 17 roku. Strażnik porzucił klucze, otwarł kraty i go nie ma, a my dalej nie wiemy i dalej siedzimy w klatce. Tej klatki już nie ma. Machnięcie ręką, ona się rozwieje. To jest tak, jak ktoś bliski odchodzi, z którym całe życie żeśmy spędzili. Dalej go widzimy, a jego już nie ma dawno między nami. Przyzwyczajenie. Nikt się nie przeciwstawi, mówię wam. Bierzcie sprawę w swoje ręce, jesteście wolni. Wyjdźcie z tej klatki. Zobaczycie, czym jest wolność. To jest niesamowite uczucie, słuchajcie. Wyobraźcie sobie ptaka, który się wykluł w klatce. Miał michę pełną wody, miał ziarenka, wszystko wydawało się okej. Kiedyś ktoś zapomniał tej klatki zamknąć. I ten ptak wyszedł z tej klatki. I słuchajcie, nie było końca. On dzień i noc latał, mijał tydzień, dalej latał, tak się cieszył. Zrozumiał, co jest, czy jest wolny wreszcie. Nie wiedział, nie brakowało mu tego, bo nie znał tego. Przez całe życie tego nie znał. I nagle poznał. I to jest przed wami. Piękna chwila. Piękna chwila.
Już latacie. Widzicie, jak się unosicie? Chmury tam, to wasza świadomość paruje. <laughs> Takie piękne czasy idą. Tworzymy historię, więc twórzmy ją godnie. Kolejne pokolenia będą się uczyć i wspominać, jak żeśmy to robili, a my będziemy pękać ze śmiechu, jak sobie wspomnimy, jak długo żeśmy się do tego przygotowywali. To jest naprawdę śmieszne, jak się na to patrzy z daleka. Jak żeśmy wierzyli w te wszystkie bzdury, jak wcisnęli tym innym, że się mają zaszczepić, bo są chorzy. A nic im nie było. Nie wierzyli swoim oczom, swoim uszom, swoim ciałom, swoim odczuciom, bo ktoś im tak namieszał w głowie. Codziennie sobie włączali truciznę, kroplówkę z trucizną. Będziecie pękać ze śmiechu niedługo z tego. To jest coś niebywałego. No niestety, tak namieszano w głowie niektórym i tak to jest niestety do dzisiaj. Ale nie skończyłem tego wątku jeszcze. Tak trochę przeskakuję chaotycznie, ale mówię z pamięci, to mi się zdarza czasami, że coś przeskoczę, ale zawsze wracam, żeby zakończyć. Jak mówiłem o tych zbrodniach Kościoła i państwa, o tym skazaniu na 25 lat, to słuchajcie, ja tak przez to przelecę szybko, bo nie mogę o tym mówić. Mam za dużo empatii i mi się zaraz rzuci stąd. Zamordowano 50 tysięcy dzieci w Kanadzie i w Irlandii.